Masz siedem lat i bawisz się w swojej chrześcijańskiej wiosce na Bałkanach. Gdy do drzwi pukają urzędnicy osmańscy, nie proszą o zboże ani o monetę. Przyszli po ciebie. I już nigdy nie zobaczysz swojej rodziny. Imperium Osmańskie trwało ponad sześć stuleci, obejmowało trzy kontynenty i rządziło milionami ludzi. Pamiętamy kopuły i minarety, potężnych sułtanów, strategiczny geniusz. Ale za pozłacanymi pałacami i zwycięskimi sztandarami kryły się praktyki seksualne tak niepokojące, że nawet współcześni wahali się je spisywać. To nie były odosobnione nadużycia ani nieporozumienia kulturowe. To były polityki, systematyczne, powtarzalne, zaprojektowane tak, by zamienić ludzką seksualność w narzędzie kontroli, wyzysku i strachu. To, co nastąpi, opiera się na osmańskich zapisach administracyjnych, relacjach świadków, dyplomatów i podróżników, oraz dowodach archeologicznych, które pokazują, jak imperialna machina uczyniła z najbardziej intymnych wymiarów życia broń. Te praktyki nie były odstępstwami. Były instytucjonalnymi rutynami, które przez stulecia kształtowały losy milionów. Najbardziej mrożące nie jest samo to, co się działo, lecz jak starannie było to zorganizowane. Osmanowie prowadzili drobiazgowe rejestry wszystkiego, wyzysku dzieci, działania ośrodków przymusowej kastracji i zarządzania niewolnictwem seksualnym na skalę masową. Te dokumenty wciąż spoczywają w archiwach, czekając na badaczy gotowych się z nimi zmierzyć. Zanim pójdziemy dalej, jeśli pociąga Cię mroczna, zapomniana historia, zasubskrybuj i napisz, skąd oglądasz. To pomaga nam tworzyć więcej takich materiałów. Wracamy do opowieści. Zaczniemy od być może najbardziej wyniszczającej psychicznie praktyki, systemu devşirme, zwanego także poborem dzieci lub podatkiem krwi. Co kilka lat osmańscy urzędnicy przemierzali chrześcijańskie wsie na Bałkanach, by zbierać. Tyle że nie zbierali podatków. Zbierali dzieci. Procedura była bezwzględnie wydajna. Urzędnicy wchodzili z już sporządzonymi listami, ile jest chrześcijańskich gospodarstw, ilu chłopców w odpowiednim wieku i kiedy wieś ostatnio wypełniła swój kontyngent. To była tabelaryczna ewidencja ludzkich istnień, śledząca dzieci niczym bydło w poprzek kontynentu. Chłopcy między siódmym a dwudziestym rokiem życia byli głównym celem, przy czym wyraźnie preferowano młodszych. Źródła wspominają nawet o czteroletnich dzieciach, wyrywanych z ramion matek, podczas gdy urzędnicy traktowali ich krzyki jak zwykły element administracji.
Selekcja była metodyczna i chłodna. Każdego chłopca oglądano jak konia kupowanego na targu, odnotowując zdrowie, inteligencję, rozwój fizyczny. I tu jest to, co ściska żołądek, tych dzieci nie zabierano, by zginęły w kopalniach czy na polach. Zabierano je, by służyły imperium w możliwie najbardziej intymny sposób. Najbystrzejszych i najbardziej urodziwych kierowano do pałacu, nawracano na islam, nadawano nowe imiona i szkolono do osobistej służby sułtanowi. Nie chodziło jedynie o pozyskanie służby, chodziło o całkowitą przebudowę psychiczną. Oddzielano ich od każdego, kto mówił ich językiem. Zakazywano używania imion nadanych przy urodzeniu. Wzmianki o rodzinie karano. Każdy ślad więzi z przeszłością wybijano z nich przemocą. Po kilku miesiącach wielu nie pamiętało już swoich pierwotnych imion. Stawali się czystymi tablicami, na których państwo mogło zapisać dowolną tożsamość, jaka była mu potrzebna. Wielu chłopców trafiało do korpusu janczarów, elitarnej piechoty imperium. Nawet ta pozornie zaszczytna droga miała mroczniejszy wymiar. Od janczarów oczekiwano zachowania celibatu i absolutnej lojalności wobec sułtana. Ich jedyne więzi intymne tworzyli oni sami między sobą, co zrodziło kulturę wojskową, w której relacje homoseksualne nie tylko tolerowano, lecz z czasem zinstytucjonalizowano. Imperium powołało nawet specjalny oddział, znany jako Hiwal Battalion, aby takie relacje kontrolować. Nie był to zwyczaj nieformalny, była to uznana formacja z własną strukturą dowodzenia i regulaminem, zaprojektowana tak, by kanalizować więzi homoerotyczne i zapobiegać rozbiciu dyscypliny w korpusie. Źródła historyczne opisują działanie tego oddziału w niepokojących szczegółach. Jego członkowie zajmowali uprzywilejowane stanowiska i mieli dostęp do zaopatrzenia niedostępnego dla zwykłych żołnierzy. W praktyce pełnili rolę zawodowych towarzyszy wyższych oficerów, ich służba wojskowa była nierozerwalna z przymusową dostępnością seksualną. W takim systemie awans mógł zależeć od uległości wobec przełożonych. Devşirme miała jednak jeszcze ciemniejszą odnogę. Najbardziej urodziwi chłopcy, uznani za nieodpowiednich do życia w koszarach, byli kierowani do wewnętrznych komnat pałacowych, by służyć sułtanowi i jego dworzanom w sposób sprzeczny z dzisiejszymi normami. Część z nich kastrowano, czyniąc eunuchami. Zabieg był brutalny i często śmiertelny. Wiele operacji przeprowadzano w Egipcie lub Etiopii, gdzie zakaz wynikający z prawa islamskiego obchodzono, zlecając je chrześcijanom lub Żydom. Współczesne relacje mówią o przeżywalności tak niskiej jak jeden na dziesięciu.
Innymi słowy, aby uzyskać sto eunuchów, gotowi byli poddać zabiegowi około tysiąc dzieci, z których setki umierały. Ci, którzy przeżyli, stawali wobec przyszłości, którą wielu ówczesnych uważało za gorszą od śmierci. Praktyki różniły się w zależności od pochodzenia. Chłopców z Afryki poddawano zwykle całkowitej emasculacji, określano ich później jako czarnych eunuchów, uznawanych za bezpieczniejszych w otoczeniu kobiet sułtana, niektórzy dochodzili do wysokich stanowisk w hierarchii pałacowej. Chłopców z Bałkanów częściej poddawano kastracji ograniczonej do usunięcia jąder, byli to tak zwane biali eunuchowie, którzy przeważnie pełnili funkcje administracyjne. Spustoszenie psychiczne było ogromne. Poza okaleczeniem cielesnym dzieci te odcinano od zwyczajnych więzi ludzkich, małżeństwa, rodziny, wzajemnej bliskości, i wiązano na stałe z machiną imperialną, która odebrała im niemal wszystko, łącznie z godnością. Kastracja nie była jedynym losem, jaki spotykał chłopców wyselekcjonowanych ze względu na urodę. Część szkolono na köçeków, młodych mężczyzn w kobiecych strojach, występujących na ucztach i uroczystościach. Zajmowali oni niepewne miejsce społeczne, nie traktowano ich w pełni ani jako mężczyzn, ani jako kobiet, i byli narażeni na niebezpieczne tłumy. Relacje opisują, jak zgromadzenia przeradzały się w przemoc, mężczyźni bili się, tłuczono naczynia, a nawet dochodziło do zgonów podczas prób dopadnięcia wykonawców. Tancerze nie mieli niemal żadnej ochrony, oczekiwano od nich uległości. Z czasem skojarzenie tej praktyki z chaosem i nadużyciami doprowadziło do jej ograniczenia, ale dopiero po pokoleniach doznanych krzywd. Być może najbardziej niepokojące było to, co późniejsze źródła nazywają systemem Tavşanoğlan, chłopcy króliczki, eufemizm ledwie skrywający rzeczywistość. Byli to młodzi chrześcijańscy chłopcy, często Grecy lub przedstawiciele innych społeczności europejskich, sprowadzani do pałacu dla prywatnego zaspokajania potrzeb seksualnych wysokich urzędników. W przeciwieństwie do innych ról pałacowych system ten działał w całkowitej tajemnicy. Chłopcy ci nie mieli żadnego statusu urzędowego, żadnych gwarancji prawnych, żadnej drogi awansu czy wyzwolenia. Istnieli wyłącznie jako własność seksualna, ukryci przed opinią publiczną i w dużej mierze poza zapisami. Nawet jeśli skala była niewielka, sam fakt istnienia wskazuje na istotę tych praktyk. Nie był to konflikt obyczajów, lecz zorganizowany reżim wykorzystywania dzieci, utrzymywany na najwyższych szczeblach władzy. Dla rodzin panowała tylko cisza. Rodzice nie otrzymywali żadnych wieści, żadnych listów, żadnych odwiedzin, tylko niekończącą się nieobecność dziecka, które nigdy nie wróciło do domu.
Niektóre rodziny czekały dziesięcioleciami na synów, którzy już nie wracali, kurczowo trzymając się nadziei, że gdzieś w bezkresie osmańskich ziem ich dzieci wciąż pamiętają dom. Zapisy imperialne ujawniają wyrachowane okrucieństwo tego rozdzielenia. Urzędnicy celowo przenosili chłopców jak najdalej od miejsc urodzenia, tak aby nawet w przypadku ucieczki nie mieli jak odnaleźć swojej wioski. Język stawał się murem nie do przebycia. Dziecko zabrane z serbskiej wioski mogło trafić do Konstantynopola, otoczone tureckim, arabskim i perskim, jego ojczysta mowa redukowana do zakazanego reliktu przeszłości, której nie wolno było mu uznawać. Ale destrukcja psychiczna sięgała głębiej niż sama odległość. Program konwersji miał wymazać nie tylko tożsamość religijną, lecz także pamięć kulturową. Chłopcom nadawano nowe imiona, zupełnie niepodobne do tych z urodzenia. Uczono ich, że wcześniejsze życie było życiem niewiedzy i grzechu, że ich rodziny są niewiernymi zasługującymi na podbój. Zmuszano ich do rytuałów szydzących z dawnej wiary, czasem do plucia na krzyże czy palenia chrześcijańskich ksiąg. Najbardziej druzgocące było to, jak system zamieniał ofiary w sprawców. Ci, którzy przetrwali pierwszy wstrząs i przystosowali się do życia pałacowego, często stawali się tymi, którzy wybierali kolejne pokolenie, wracali na Bałkany, by wskazywać najurodziwsze dzieci w wsiach podobnych do tych, które niegdyś nazywali domem. Imperium doprowadziło do perfekcji samonapędzający się cykl traumy, gwarantujący jego trwanie. Poza poborem dzieci istniała jeszcze jedna warstwa osmańskiej eksploatacji seksualnej, działająca na jeszcze większą skalę. Podejście państwa do kobiecej seksualności stworzyło rynek ludzkich ciał, który przytłaczał wszystko, co znano we współczesnym świecie. Nie chodziło tylko o konkubinat czy zwyczaje małżeńskie, była to systematyczna komodyfikacja kobiecych ciał na skalę przemysłową. Targi niewolnic w Konstantynopolu funkcjonowały z wydajnością nowożytnych korporacji. Kobiety kategoryzowano, wyceniano i sprzedawano według sztywnej hierarchii, która sprowadzała ludzi do towaru. Afrykanki osiągały inne ceny niż Europejki. Dziewice były warte więcej niż kobiety, które dziewictwo utraciły. Młode dziewczęta sprzedawały się drożej niż dojrzałe kobiety. Imperium opracowało szczegółowe cenniki samej seksualności. Zachowana dokumentacja odsłania chłodną arytmetykę tego handlu. Typowa dziewczyna z Afryki mogła kosztować tysiąc pięćset do dwa tysiące pięciuset kurusów, jeśli była przeznaczona do pracy w gospodarstwie, jeśli przeznaczano ją do użytku seksualnego, cena mogła się podwajać lub potrajać. Europejki, zwłaszcza z Grecji lub Bałkanów, osiągały jeszcze wyższe sumy, nieraz równe małym fortunom.
Najdroższą kategorię stanowiły tak zwane odaliski, kobiety szkolone specjalnie do służby seksualnej w haremach imperialnych, których ceny mogły sięgać dziesiątek tysięcy kurusów, oceniane według urody, wyszkolenia i domniemanej płodności. Imperium utrzymywało ośrodki szkoleniowe, gdzie pojmane kobiety uczono sztuki uwodzenia, masażu i występów seksualnych, zamieniając straumatyzowane jeńczynie w wypolerowany towar. Ale liczby mówią tylko część prawdy. Za każdą transakcją krył się człowiek wyrwany z rodziny, pozbawiony tożsamości i zredukowany do przedmiotu seksualnego dla przyjemności nabywcy. System prawny nie dawał żadnej ochrony, mężczyzna mógł wykorzystywać seksualnie swoją niewolnicę bez konsekwencji. Jeśli zaszła w ciążę, dzieci w całości należały do pana, który mógł je sprzedać, zabić lub użyć wedle uznania. Skala była porażająca. Sam Konstantynopol mieścił w danym momencie setki tysięcy zniewolonych kobiet, a ekspansja imperium w Afryce, na Kaukazie i we wschodniej Europie była częściowo napędzana nienasyconym popytem na świeże dostawy. Kampanie wojenne planowano nie tylko z myślą o terytoriach, lecz także o zdobywaniu ludzi. Dowódcy potrafili nawet szacować, ile kobiet przyniesie każda kolejna zdobycz. Życie w haremach odsłania inny wymiar osmańskiego okrucieństwa seksualnego. Popularny obraz luksusowych dworów pełnych rozpieszczonych konkubin ma niewiele wspólnego z rzeczywistością. Większość kobiet żyła w nieustannym strachu, desperacko walcząc o łaskę, która mogłaby wynieść je ze stanu niewoli do pozycji faworytki. Te rywalizacje zaprojektowano celowo, kobiety stawiano naprzeciw siebie w wyszukanych występach dla rozrywki panów, zmuszano do coraz bardziej upokarzających aktów, by odróżnić się od rywalek. Porażka oznaczała kary, odbicia i głodzenia po egzekucję. Wojna psychologiczna w tych przestrzeniach była równie systematyczna jak kampania militarna. Zachęcano do donoszenia na siebie, sabotowania konkurentek i zawierania kruchych, doraźnych sojuszy, które można było zerwać w każdej chwili. Imperium tworzyło środowiska, w których naturalne więzi między kobietami przerabiano na narzędzia wzajemnego wyniszczenia. Los dzieci urodzonych w tym systemie był szczególnie ponury. Źródła wskazują, że dzieciobójstwo było powszechne, zwłaszcza wobec niemowląt urodzonych przez matki z Afryki. Dzieci o mieszanym pochodzeniu często zabijano zaraz po urodzeniu, gdyż ich istnienie uznawano za kłopotliwy produkt uboczny mechanizmu wyzysku. Współcześni obserwatorzy zwracali uwagę na uderzający brak takich dzieci w Konstantynopolu mimo oczywistej obecności tysięcy Afrykanek w związkach seksualnych z Turkami, co wskazuje na systemową eliminację w imię hierarchii rasowych uznawanych za podstawę ładu społecznego. Kobiety, które dożywały wieku pożądanie przestaje trwać, spotykał często los gorszy niż śmierć, sprzedaż do domów publicznych, porzucenie lub zwykłe zabicie, by zrobić miejsce młodszym.
Nie było żadnej emerytury dla zużytych konkubin. Porządek prawny obnażał skalę zakorzenienia tego wyzysku. Zgwałcenie wolnej kobiety groziło karą śmierci, natomiast zgwałcenie niewolnicy kończyło się grzywną, jak za uszkodzenie cudzej własności. W praktyce imperium utrzymywało dwutorową skalę wartości ludzkiego życia, czyniąc przemoc seksualną nie tylko legalną, lecz wręcz ekonomicznie racjonalną. Jeszcze bardziej przerażająca była spektaklizacja brutalności. Egzekucje publiczne zamieniały się w sceny upokorzenia, kary za przestępstwa seksualne konstruowano tak, by lustrzanie odtwarzały przewinę w najbardziej degradującej formie. Wydarzenia te przeradzały się w festyny, podczas których tłum podpowiadał katom, zakładał się o wytrzymałość ofiar i traktował cierpienie jak sport. Sprawiedliwość ujawniała społeczeństwo, które znormalizowało przemoc seksualną. Gwałt przestał być wyłącznie przestępstwem do ukarania. Był to zarazem instrument polityki państwowej, demonstracja władzy i masowa rozrywka. Kodyfikacje prawne nie tylko dopuszczały tę przemoc, one ją przepisywały, wyznaczając procedury maksymalizujące zarówno cierpienie, jak i widowiskowość. Odkrycia archeologiczne z miejsc kaźni potwierdzają przekazy, szczątki wykazują wzorce okaleczeń dalece wykraczających poza zwykłe uśmiercenie, wskazując na długotrwałe tortury mające zniszczyć tożsamość seksualną ofiary przed śmiercią. Imperium dopracowało seksualność do roli broni ostatecznego poniżenia. Najbardziej niepokojące było jednak to, że wyzysk zaczął uchodzić za coś zwyczajnego. Dzieci dorastały, widząc na ulicach handel ludźmi i ucząc się, że ciała można kupować i sprzedawać jak każdy towar. Pokolenia wychowywano w przekonaniu, że przemoc seksualna nie jest odstępstwem, lecz porządkiem rzeczy. Szkoły utrwalały to poprzez nauczanie religijne przedstawiające niewolnictwo seksualne jako sankcjonowane przez Boga, zniewalanie niewiernych jako obowiązek, używanie ich ciał jako nagrody dla wiernych, sprzeciw jako bunt przeciwko samemu Bogu. Systematyczna indoktrynacja zapewniała powielanie nadużyć, które naznaczyły rodziców. Szkody sięgały daleko poza bezpośrednie ofiary. Rodziny żyły w nieustannym lęku, że ich dzieci zostaną zabrane. Niektórzy rodzice uciekali się do oszpecania własnych synów i córek, bliznowania twarzy czy łamania kończyn, aby uczynić je mniej pożądanymi dla łowców. Takie wybory pokazują, jak głęboko strach rządził codziennością. Bodźce ekonomiczne ujawniają, jak głęboko wyzysk przenikał porządek imperialny. Handel niewolnikami nie był marginesem, stanowił filar fiskalny, finansujący kampanie, pałace i administrację. Budżety zależały od metodycznej erozji ludzkiej godności na trzech kontynentach.
Szlaki handlowe organizowano tak, by przewozić ludzi. Traktaty zawierały klauzule o wymianie niewolników. W planach wojennych liczono nawet, ilu jeńców da się po zwycięstwie sprzedać. W ten sposób imperium zbudowało pełną infrastrukturę służącą utowarowieniu ludzkiej seksualności i odnotowało ją z mrożącą krew w żyłach precyzją. Księgi rachunkowe śledziły wiek, pochodzenie i ceny. Spisy haremów wymieniały kobiety jak meble lub bydło. Korespondencja między urzędnikami omawiała seksualne preferencje przełożonych i sposoby ich zaspokajania poprzez strategiczne pozyskiwanie. Te zapisy wciąż spoczywają w archiwach w całej Turcji, stanowiąc wyraźny dowód systemu, który trwał przez stulecia. Biurokraci dokumentowali te praktyki z taką samą drobiazgowością jak podatki czy logistykę, bez wstydu, bo społeczeństwo znormalizowało wyzysk osób bezbronnych. Za granicą reakcja była skażona interesem, ambasadorzy składali szczegółowe raporty, lecz przedstawiali to, co widzieli, jako różnice kulturowe, a nie katastrofę moralną. Państwa europejskie, które mogłyby interweniować, wolały zyski z handlu od sporów o los zniewolonych kobiet i dzieci. W ten sposób wpływy osmańskie przeniosły te praktyki daleko poza własne granice. Zwyczaje seksualne Osmanów przyjmowały państwa klienckie i partnerzy handlowi, uznając je za wyrafinowane narzędzia zarządzania populacją. Systematyczne użycie seksualności jako polityki stało się wzorcem do naśladowania, rozpowszechniając specyficzny dla imperium model przemocy seksualnej po znacznej części znanego świata. Gdy potęga osmańska zaczęła słabnąć w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, praktyki te nie zniknęły, przekształciły się, dostosowały i powracały w nowych odsłonach. Infrastruktura wyzysku, działająca przez stulecia, pozostawiła głębokie blizny kulturowe, które przetrwały długo po upadku państwa. Najtragiczniejsze było to, że system ten zniszczył możliwość zwyczajnych relacji międzyludzkich dla milionów ludzi na przestrzeni pokoleń. Dzieci, które przeżyły traumę seksualną, miały trudności z tworzeniem zdrowych więzi. Kobiety, którym udało się uciec z niewoli, nosiły rany, które nigdy się nie zagoiły. Mężczyźni uczestniczący w tym systemie tracili zdolność do autentycznej bliskości i współczucia. Reżim seksualny Imperium Osmańskiego jest jednym z najbardziej systematycznych przykładów w historii, jak władza może skazić każdą sferę ludzkiego życia. Nie były to incydentalne nadużycia ani nieporozumienia kulturowe, były to celowe polityki, które redukowały ludzi do przedmiotów służących zaspokajaniu możnych. Imperium stworzyło porządek społeczny oparty na zorganizowanej erozji ludzkiej godności, a konsekwencje rozbrzmiewały przez stulecia. Konfrontacja z tą historią stawia trudne pytania o władzę, wyzysk i łatwość, z jaką ludzie potrafią zadawać cierpienie. Pokazuje, jak krucha może być cywilizacja i jak łatwo normalizuje się odczłowieczenie grup narażonych.
Zapisy nadal czekają w archiwach na każdego historyka gotowego je czytać. Archeologia wciąż odsłania dowody na dawnych terenach imperium. Badania populacyjne wciąż odnajdują genetyczny ślad na trzech kontynentach. Historia nie znika tylko dlatego, że nas niepokoi. Nie znika. A zrozumienie tych praktyk nie polega na potępieniu współczesnej Turcji czy islamu. Chodzi o rozpoznanie, jak struktury władzy mogą skorumpować seksualność i zamienić intymność w narzędzie kontroli. Chodzi o pamięć o milionach ofiar, których cierpienie w dużej mierze przemilczano, i o czujność wobec warunków, które pozwalają takim systemom rozkwitać. Imperium trwało ponad sześć stuleci i rządziło życiem milionów. Jego podejście do seksualności ukształtowało niezliczone pokolenia i pozostawiło blizny, które trwają do dziś. To nie są odległe obyczaje z dawno zaginionego świata. Ostatni sułtan osmański został obalony w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, wciąż w zasięgu pamięci niektórych żyjących. Ta przeszłość jest bliżej, niż sądzimy, a jej lekcje pozostają boleśnie aktualne. Najbardziej przerażający był nie tylko sam poziom brutalności, choć i on był skrajny, lecz rutynizacja systemu, jego normalizacja i włączenie w mechanizmy rządzenia. Państwo zbudowało urządzenie do seksualnego wyzysku ludzi, które działało z biurokratyczną wydajnością przez setki lat. Zrozumienie, jak takie systemy powstają i trwają, jest kluczowe, by zapobiegać ich powrotom w nowych formach. Godność ludzka nie podlega negocjacji. Niezależnie od układów sił, różnic kulturowych czy kontekstu historycznego, ten zapis stanowi całkowite odstąpienie od tej zasady, z katastrofalnymi skutkami dla milionów na przestrzeni wieków. Ich historie muszą zostać zapamiętane, ich cierpienie uznane, a ich człowieczeństwo przywrócone poprzez prawdę historyczną.